Dzień dobry kochani, witam Was na moim roślinnym kanale Mój Zielony Świat. Dzisiaj zapraszam Was na unboxing. Będzie to unboxing z trzema roślinami. Nie będę Was tutaj trzymał długo w niepewności i od razu Wam powiem, że będą to hoje. Są trzy hoje tutaj w tej paczce. Powiem Wam, że ostatnio złapałem jakąś taką znowu fazę na hoje, bo pewien czas temu też miałem fazę taką naprawdę bardzo dużą. Teraz ta faza jest trochę mniejsza, ale ponownie gdzieś te rośliny są na moim takim celowniku i szukam też na grupach na Facebooku, właśnie w sklepach internetowych czegoś, co przykuje moją uwagę, coś, co mi się spodoba akurat w danym momencie. I powiem Wam, że ostatnio też zrobiło mi się troszeczkę miejsca, dlatego że wydałem około dwunastu roślin. Część roślin dostała siostra, a część dostała pani, która zgłosiła się na jednej z grup na Facebooku i ogłaszała, że chciałaby jakieś rośliny do biblioteki, bo chciała tą bibliotekę po prostu zazielenić. I powiem Wam, że troszeczkę tych roślin wydałem. Nie były to jakieś mega kolekcjonerskie rośliny, bardziej z takich zwyczajnych, z jakichś tam nadwyżek i z roślin, które mi się powtarzały albo przestały gdzieś mi się tam podobać, więc zrobiło się miejsce na nowe, na świeże, a hoje są to bardzo wdzięczne rośliny i powiem Wam, że nie mogę się doczekać, aż już, aż już tą paczkę otworzymy. I jeżeli będą mi się trzęsły ręce, to dlatego, że byłem, kochani, dzisiaj pierwszy raz na siłowni od bardzo długiego czasu. Postanowiłem wziąć się za siebie, zadbać o siebie tak naprawdę bardzo mocno, bo niestety no, trzeba, trzeba to zrobić, bo już naprawdę dużo mi się ostatnio przytyło i chciałem też zadbać o swój wygląd, o swój, o swoje zdrowie. No i miałem też dzisiaj właśnie trening z trenerem i powiem Wam, że no było ciężko. Miałem taki kryzys dzisiaj w pewnym momencie, ale to dlatego, że po prostu byłem już tak zmęczony, że nie miałem siły, ale dałem radę i mega się cieszę, że zmotywowałem się i poszedłem na tą siłownię i mam nadzieję, że będzie też trochę lepiej. To nie znaczy, że tutaj rośliny będą mniej zaniedbane, po prostu czas zadbać też o siebie, a nie tylko o rośliny. Dobra, trochę prywaty było, nie przedłużając, będziemy otwierać paczkę z hojami. Aha, nie powiedziałem, nie powiedziałem Wam jeszcze, z jakiego sklepu zamówiłem. Jest to dla mnie nowy sklep, z którego zamawiam, bo jest to sklep Fabryka Studio Zieleni. Pełną nazwę podam Wam tutaj na dole. A jeżeli chodzi o link do tego sklepu, to będzie on na Was czekał w opisie tego filmu, także jeżeli Was to ciekawi, to serdecznie Was zapraszam do opisu filmu i tam możecie sobie ten link kliknąć i sprawdzić ten sklep. My dzisiaj sprawdzimy oczywiście pakowanie roślin, zabezpieczenie, ogólny stan roślin, w jakim podłożu przyjechały, czy są zdrowe, czy nie ma na nich szkodników, czyli to, co zawsze robimy podczas unboxingów na moim kanale.
I powiem Wam, że tutaj już jest bardzo ładnie wszystko zabezpieczone, zaklejone. Wiecie co, ja zrobię Wam tutaj cięcie, żeby Wam nie hałasować i już przychodzę do Was z otwartym kartonem. Kochani, paczucha jest zapakowana w ten sposób. Mamy tutaj takie mm, poduszki powietrzne, tak to można nazwać. Dość często też spotykane właśnie do wypełnienia paczek. Ja sobie to wszystko na razie dam na bok i powiem Wam, że już jestem zaskoczony, bo z tego co pamiętam zamawiałem tylko trzy rośliny, a mam tutaj cztery rośliny. Czekajcie. Tutaj mam rachunek. Jest roślina mm, razy trzy, dostawa. No dobra, zobaczymy, co się kryje w czwartej paczce. Dostaliśmy też, czekajcie, tutaj jest pierwsza roślina, tutaj jest druga roślina. Mamy też, dostaliśmy cukierasa i napis słodkiego dnia. No dobra, tutaj też. Boże, nie wiem, co to jest za roślina. Czy ja to zamawiałem? Dobra, powiem Wam tak, będziemy sobie pomalutku to otwierać. Karton odłożę sobie na razie na bok i powiem Wam tak, yy, z minusów to jest na pewno to, że podłoże nie jest yy, zabezpieczone. Ja tutaj zawsze zwracam na to uwagę, to jest taka pierdoła, ale dobrze jest jednak zabezpieczać podłoże, żeby się tutaj jak najmniej tu sypało tego wszystkiego. Ja sobie otworzę tą paczkę w ten sposób tutaj i za chwilkę sobie wyścielę tym kartonem stół, żeby się tak nie brudziło. No ale otwieramy sobie pierwszą roślinę. Ale jest, generalnie jest pięknie zapakowana. Gdyby jeszcze to podłoże było zapakowa-, yy, zabezpieczone. Tutaj mamy też taśmę. Roślina jest przytwierdzona do tego. Ja muszę sobie to obciąć. Dobra, czekajcie, ja sobie tutaj troszeczkę wyścielę. No i okej. Słuchajcie, mam tutaj pierwszą hojkę. Sadzonkę bardzo gęstą. Zwróćcie uwagę, jaka gęsta sadzona. Niestety, czekajcie, gdzie ja mam ten rachunek?
No ludzie święci, gdzie ja mam ten rachunek? Przed chwilą go miałem w ręku. A... Dobra, słuchajcie, jest. Co my tu jeszcze mamy? Po odpakowaniu swojego zamówienia przejrzyj koniecznie informacje na odwrocie, a w razie dodatkowych pytań skontaktuj się z nami. W przypadku, gdy coś nie jest tak z Twoją paczką, napisz do nas lub zadzwoń, zajmiemy się tym. Wysyłka roślin może powodować stres, to, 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 to wszystkie takie informacje, które są dość oczywiste. Mhm, no dobra. Takie informacje ogólne po, po dostawie rośliny, że ona może przeżyć stres, że aklimatyzacja trwa od dwóch do czterech tygodni, więc ale fajnie, że takie informacje podają tutaj. I powiem Wam tak, nie mam podpisanych tych roślin. To jest troszeczkę problem, dlatego że ja tych roślin jeszcze nie znam. To są dla mnie rośliny nowe, których jeszcze nie mam. Mam podpisane na rachunku. Mam na pewno podpisane trzy rośliny, ale mam tutaj cztery zawiniątka, więc ja Wam tutaj nazwy nie powiem, ale jeżeli tutaj się dowiem, jaka jest nazwa tej rośliny, to Wam podam, a jeżeli Wam nie podam, to znaczy, że nie doszedłem do informacji, jaka to jest roślina, ale zawsze myślę, że mogę na Was liczyć i napiszecie mi, co to może być za hoja. Zobaczcie, taka jakaś zielona. Mi się wydawało, że ja zamawiałem trochę inną, więc nie wiem, czy to jest jakiś gratis. Zaraz do tego dojdziemy, słuchajcie. Musimy to na spokojnie rozpakować. No to wiem, jaka to jest roślina. To będzie na pewno będzie hoja flamingo. Flamingo. Poczekajcie, hoja flamingo. Nie wiem, co tu jest napisane, słuchajcie, tak niedokładnie napisane, więc nie mogę się rozczytać za bardzo. Odpakowujemy sobie. No i tutaj, tak jak w przypadku tej pierwszej rośliny, ta jest też przytwierdzona taśmą. No i mamy, dobra. O, a tutaj na doniczce jest roślina podpisana, słuchajcie. Mamy tutaj roślinę podpisaną, a na tej żadnej informacji nie ma. No dobra, ale zajmijmy się teraz hoją Flamingo Dream i już Wam podaję cenę. Za tą roślinę zapłaciłem trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to sadzonka w doniczce dziewiątce. Jeżeli chodzi o samą roślinę, jest bardzo zdrowa, przyszła w bardzo dobrym stanie. Widać, że liście są zdrowe, że roślina jest zdrowiutka. Jeżeli chodzi o takie charakterystyczne cechy, no to tutaj mamy piękne zielone liście z taką jasną obwódką, taką białą obwódką. Młode liście, jak widać, wychodzą różowe, choć powiem Wam, że ten listek jest tutaj uszkodzony. Nie wiem, czy to widać, chyba to widać, ale tu nic się tak złego w sumie nie dzieje. Fajnie też, że roślina ma kilka stożków wzrostu. Zobaczcie, tutaj jest jeden, drugi i jeszcze tutaj mamy taki trzeci stożek wzrostu. No i roślina puściła takie kremowe liście. Ładnie zabezpieczone podłoże jest od góry papierem oraz taśmą. Jeżeli chodzi o podłoże, w którym została wysłana, no to tutaj mamy włókno kokosowe, więc w sumie nic nowego. Ja sobie te rośliny przesadzę do odpowiedniego podłoża. Może zrobimy to wspólnie na filmie, ale nic Wam tutaj nie obiecuję, bo nie wiem, czy będzie mi się chciało tutaj nagrywać film akurat z tego przesadzania. Jeżeli znajdę tutaj, wiecie, czas i motywację, żeby nagrać ten film z przesadzania, to na pewno on pojawi się na kanale. Więc jeżeli chodzi o rośliny, na razie jestem bardzo zadowolony. Może tą sobie zostawimy na koniec. Mamy tutaj jeszcze jedną i ta jest jakby zabezpieczona od góry, jeszcze papierem. Słuchajcie, te nie są, a ta jest zabezpieczona od góry. Mam ją podpisaną, widzę, że tam jest kod kreskowy, więc powinna być też nazwa. Odpakowujemy. O! Bardzo ładna, słuchajcie. Też bardzo ładna hoja. Już Wam za chwilkę pokażę. No i hoja, tutaj mamy hoję Fichi, Fichi, hoja Fichi. I hoja Fichi kosztowała mnie sześćdziesiąt pięć złotych. No i powiem Wam, że naprawdę jest prześliczna. Żywo-zielona zieleń z takimi pięknymi żyłkowaniami na liściach. Bardzo ładna roślina. Tutaj też trochę tego podłoża się sypie, więc ja będę musiał sobie to wszystko wyczyścić. Jeżeli chodzi o sadzonkę, powiem Wam, że jest gęsta, jest naprawdę zdrowa. Nie widzę tutaj jakichś uszkodzeń na liściach, poza jakimś tutaj drobnym może uszkodzeniem mechanicznym, ale tutaj jest naprawdę wszystko w porządku. Zobaczcie, roślina też tutaj ma te pędy pozaplatane troszkę, czekajcie. Ale też generalnie ma jeden, dwa, trzy, cztery jakby aktywne stożki wzrostu, więc super. To będzie na pewno zwiastun, że roślinka powinna rosnąć gęsto. Liście, jeżeli chodzi o liście, to są bardzo sztywne, naprawdę sztywne, dość grube. Nie są to oczywiście najgrubsze liście, jakie może mieć hoja, ale naprawdę są solidne.
No, wygląda naprawdę dobrze. Powiem Wam, że jestem zadowolony z tej rośliny. Naprawdę bardzo zadowolony. I została nam ostatnia roślina. I ta jest w ogóle podobna do tamtej, którą mam. Nie wiem, ja się tak na hojach, słuchajcie, mm, aż tak mocno nie znam, a niektóre są jeszcze tak do siebie podobne, że naprawdę ciężko jest rozszyfrować, co to może być. Ale mam nadzieję, że zaraz dojdziemy do wszystkiego tutaj. Ja sobie tutaj pozwolę odpakować to na stole, bo mi jest wtedy wygodniej. Jedna, druga strona. No i słuchajcie, tutaj też sytuacja jest podobna. Czekajcie chwilkę. Zrobię sobie porządek. To są te same rośliny, słuchajcie. Wiecie co? Zgłupiałem, naprawdę. No ale na to wygląda. I ta roślina jako trzecia to powinna być hoja Sunrise. I to jest roślina, za którą zapłaciłem czterdzieści cztery złote. I spójrzcie, bo nie mam naprawdę tutaj żadnej etykiety na tych doniczkach. No i zobaczcie. No mi się wydaje, że to jest ta sama roślina. Zobaczcie, ta i ta. One są jeszcze trochę brudne, więc ciężko mi tutaj... Nie no, to musi być ta sama roślina, słuchajcie. No nie ma, nie ma opcji, żeby było inaczej. No nie chcę być inaczej. Raczej to jest, to jest ta sama roślina. Czy Hoja Sunrise tak wyglądała? Wiecie, na obrazku, na zdjęciu wyglądają te rośliny na, rośliny na pewno inaczej, bo są to zdjęcia poglądowe. Tam często hoje są fotografowane w takiej wersji, kiedy one dostaną więcej światła i one się przebarwiają. Ale oczywiście tutaj też dam Wam zdjęcie, jak hoja wyglądała w internecie na zdjęciu, na stronie tego sklepu. Wcześniej już pewnie też widzieliście zdjęcia przy poprzednich hojach, jak one wyglądały na zdjęciach. Ja oczywiście teraz Wam dopiero o tym mówię, ale mieliście na pewno tam wklejone zdjęcia roślin ze sklepu. Patrzę, co tutaj jest zgrane, czy wszystko jest w porządku, ale powiem Wam, że naprawdę jest, jest w porządku wszystko. Jestem ciekaw też, czemu tutaj sklep wysłał dodatkową roślinę. Nie mam pojęcia.
Może jakiś po prostu, może dają jakieś gratisy, nie wiem. Ja oczywiście tam do sklepu nic nie pisałem, że, że mam kanał czy coś, żebyście nie myśleli, że jakoś tutaj, wiecie, próbowałem e, sklep tutaj na jakieś ładniejsze sadzonki, wiecie, naciągnąć czy coś, ale powiem wam, że jestem naprawdę, naprawdę zadowolony. Oczywiście one wymagają przesadzenia, wymagają na pewno dużej ilości światła, wymagają pielęgnacji i umycia tych roślin, te rośliny, ale powiem wam, że jestem naprawdę zadowolony. Czekam oczywiście, aż pięknie się ta hoja przebarwi, bo na razie jest to taka, powiedzmy, zwykła zielona hoja, ale ja tutaj kierowałem się właśnie tym kluczem przebarwienia liści. No i powiem wam, że też zafascynowało mnie ostatnio kwitnienie hoi i bardzo nie mogę się doczekać, aż moje hoje będą w ogóle kwitły, bo na chwilę obecną kwitną mi dwie hoje, hoja Crinkle i hoja Eskimo, oraz zaczęła puszczać kwiatostan mi hoja Silver Spot. Postaram wam się to pokazać w którymś filmie. Jestem mega ciekawy, jakie kwiaty puści i czy będą miały jakiś zapach też, bo to, to mnie fascynuje w tych hojach, że one potrafią kwitnąć, te kwiaty są mega ozdobne. No i tutaj jeszcze dwie hojki, które dzisiaj sobie zamówiliśmy. No i kochani, tak, jeżeli chodzi o sklep Fabryka Studio Zieleni, powiem wam, że opinia moja jest jak najbardziej pozytywna. Brakowało mi tylko tutaj tego podpisu tych roślin. Fajnie by było, gdyby te rośliny były jednak podpisane, bo wiecie, bo osoba, która na przykład, <clears throat> przepraszam, na przykład w ogóle się nie zna albo jest początkującą osobą, to nie jest w stanie jakby dojść do tego, co to za roślina. Ja, zajmując się roślinami już powiedzmy trzy lata, no to też nie jestem w stanie stwierdzić na przykład bez, bez napisu, bez podpisu, bez rachunku, jaka to może być hoja, bo po prostu tych roślin jest tak dużo odmian, że nie sposób tego zrobić. Ale wrażenie jest naprawdę pozytywne. Brakowało mi jedynie właśnie zabezpieczenia podłoża od dołu, wtedy by było wszystko naprawdę perfekcyjnie. Jeżeli chodzi o czas dostawy, to był też bardzo szybki, bo ja zamawiałem te hoje w niedzielę chyba. No i tutaj dzisiaj, kiedy ja to nagrywam, jest wtorek, więc bardzo szybki czas dostawy. Przewoźnikiem był InPost, czyli zazwyczaj z InPostu zamawiam. Jeżeli mam możliwość wysyłki, no to robię to przez InPost, bo jest ta wysyłka najbardziej moim zdaniem bezpieczna, szybka i bezproblemowa.
Jeżeli mam ocenić sklep, to oceniam naprawdę bardzo pozytywnie. Myślę, że jeżeli będę robił jakieś zamówienie roślinne, to jestem w stanie powtórzyć to zamówienie i jestem w stanie zamówić jeszcze coś z tego sklepu. Jakaś mucha mi tu lata, mucha mi jakaś wleciała. I jestem w stanie właśnie tutaj jeszcze z tego sklepu zamówić. Dajcie znać, czy znaliście ten sklep, czy zamawialiście już jakieś rośliny z tego sklepu. Podzielcie się właśnie, jakie rośliny zamawialiście, czy były w, w dobrym stanie, czy było wszystko ok. Pamiętajmy, że każdy komentarz pod tym filmem to jest taka dodatkowa recenzja i osoby, które na przykład zastanawiają się, czy kupić roślinę w danym sklepie, będą miały na pewno lepszy obraz tego, czy zamówić z tego sklepu, czy nie. Ja mogę serdecznie polecić ten sklep. Ja zresztą sam czytam komentarze pod różnymi filmami, pod swoimi oczywiście też i też y, po części sugeruję się opinią y, innych, jeżeli te opinie są oczywiście rzetelne i zgodne z prawdą i są to opinie takie, wiecie, merytoryczne. No dobra, nie przedłużając, ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszy film. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Roślinki piękne, ja jestem zadowolony. Nic, tylko się cieszyć. No i to też jest fajne pocieszenie na dzisiejszy dzień, bo dzisiaj jest bardzo zła pogoda, jest trzynaście stopni tylko i pada deszcz. Także fajnie było tutaj do Was troszeczkę porozmawiać i pokazać Wam te piękne rośliny. Ja Wam dzięki, dziękuję za dzisiaj i pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!